Od zwykłego kata do Titanic Jolly Cata. Jak pewnie wiecie, z naszego jajka został już usunięty Titanic Jolly Cat. Podobnie stało się z jajkiem z Robuxami, słuchajcie, gdzie też nie możemy już zdobyć Titanic Jolly Cata. Więc jedyną opcją na zdobycie go w tym momencie jest po prostu wymiana z kimś, kto go ma za jakieś inne rzeczy. Dlatego w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, zrobimy coś naprawdę niesamowitego, słuchajcie, ponieważ zaczniemy serię od, moi drodzy, kata do Titanic Jolly Cata, słuchajcie, gdzie będziemy próbować szukać różnych okazji, słuchajcie, i tradować się na trading plaży i buffsach, słuchajcie, tak, abyśmy wreszcie zdobyli tego, słuchajcie, na końcu Titanic Jolly Cata i siadali na nim tak jak Preston na nim sobie teraz siedzi. I też zamiast takiego biedaka jak ja tutaj byłby taki Titanic Jeremi, co nie? W każdym razie pamiętajcie, by zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, jaki jest wasz najlepszy pet w Pet Simulatorze, bo jestem ciekawy. I pamiętajcie, by koniecznie wpaść na Instagrama, grupę w Robloxie oraz, moi drodzy, na Discorda. Wszystkie linki są w opisie, moi drodzy. W każdym razie lecimy sobie teraz na trading plażę. I czas teraz, moi drodzy, rozpocząć nasze wyzwanie. Słuchajcie, zobaczymy, jakie są w ogóle okazje i wytradujemy się, moi drodzy. Być może sprzedamy nasze pety, słuchajcie, być może coś kupimy. W każdym razie tak, aby ogólnie zarobić i wreszcie, słuchajcie, mieć taką sumę, czyli, słuchajcie, jakieś pewnie 500 trylionów, słuchajcie, aby móc wytradować się na Titanic Jolly Cata. Więc, moi drodzy, zobaczmy, co mamy na pierwszej trading plaży. Zobaczcie, mamy tutaj trochę petów, mamy tutaj Slate Cata za 2 miliony, słuchajcie, to się nam nie opłaca. A ojeju, zobaczcie, huge petów tutaj ktoś ma, ej, bez jaj, zobaczcie, wow, jeden, drugi. Tutaj zobaczcie, ile huge petów ktoś ma, zobaczcie, huge Grinch, tutaj zobaczcie, mamy tutaj huge Jolly Cat. Wow, ile tutaj jest huge petów. W każdym razie, moi drodzy, moją przewagą jest to, moi drodzy, że ja mam podpisane przez Mendiego pety, słuchajcie, zobaczcie, że mam Grinch Cata podpisanego. Więc słuchajcie, na samym początku zapytamy się, moi drodzy, czy ktoś chciałby się wymienić za podpisanego peta. Zobaczcie, ten pet, moi drodzy, jest podpisany, za co chcesz. A ja napisałem, a co dasz? Ej, mogę do indeks. O nie, moi drodzy, ja się nie bawię w mogę do indeks, słuchajcie, już kiedyś mnie skamowano na indeks. Okej, huge Scary Cat, zobaczcie, ktoś oferuje huge Scary Cata, moi drodzy, ja oferuję Grinch Cata. W każdym razie, moi drodzy, ta osoba pytała, co za to, Jeremi. Więc, moi drodzy, ja mam ogólnie te dwa podpisane Grinch Caty, moi drodzy. I, moi drodzy, mamy tutaj huge Scary Cata w gierce. Tylko, moi drodzy, w sumie nie mam nic takiego, o za to mógłbym jeszcze, słuchajcie, dorzucić. W sensie po prostu, no nie chciałbym nic innego dorzucać, więc tylko, słuchajcie, na niego wytradujemy. Tak, w ogóle to my, moi drodzy, weźmiemy sobie Buffsa. Ojej, moi drodzy, weźmiemy sobie może tego Buffsa i, słuchajcie, wystawimy sobie teraz, moi drodzy, jednego z tych podpisanych Grinch Catów, moi drodzy, za kwotę 8, za kwotę, słuchajcie, 1 biliona. I, moi drodzy, po prostu za bilion. Zobaczymy, słuchajcie, czy on jest faktycznie tyle wart. Co jest grane, słuchajcie, ktoś nam daje 3 party dogi? Free? Aha. Jakby, słuchajcie, ktoś nam je daje za free, więc to dzięki wielkie. Okej, moi drodzy, jakby dzięki wielkie, słuchajcie, ktoś nam dał 3 party dogi za darmo, słuchajcie, jakby wielkie dzięki, moi drodzy, dziękujemy bardzo. Ale dobra, słuchajcie, wystawimy w takim razie teraz naszego, słuchajcie, Grinch Cata za 1 bilion, słuchajcie, zobaczymy, czy ktoś tam w ogóle to kupi. Ej, zobaczmy na tej trading plaży, zobaczcie, mamy tutaj Party Dragona za 500 milionów, okej, moi drodzy, mamy tutaj Present Chest Mimic za, słuchajcie, 1,5 biliona. Ej, słuchajcie, trochę za drogie są te pety, Elf Cat za 1 bilion, zobaczcie, Mamy tutaj Hipomelon za 800 milionów, słuchajcie, dużo za drogie są te pety, zobaczcie, ja wystawiłem naszego podpisanego za bilion, moi drodzy. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś go od nas kupi. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj jeszcze, ok, 3 biliony za Neon Twilight Wolfa bilionowego. No to jest, słuchajcie, za drogo, słuchajcie, trochę jednak. Do tego mamy tutaj, no nie, no słuchajcie, za drogie jest to wszystko. Ale ile mamy tutaj jest huge catów, wow, znaczy huge petów, ojeju, moi drodzy. Okej, zobaczcie, dałem tego Grinch Cata, teraz słuchajcie, ktoś się zapyta how much, a ja, słuchajcie, zapytałem go how much can you give. I słuchajcie, ile może dać. Słuchajcie, ogólnie czasami lepiej niż po prostu podać cenę jest, okej, 1 bilion, no okej. Słuchajcie, zobaczmy, słuchajcie, potargujmy się, 1, maybe 1,5 biliona, zobaczcie, ej, tak to się uda, to będzie kozacko. Zobaczcie, potargujemy się, może 1,5 biliona, zobaczcie. Zobaczcie, ktoś wystawił Huge Nightfall Wolfa za 70 bilionów, moi drodzy. Nie wiem, czy to jest sobie tanio, czy to jest drogo, ale słuchajcie, chyba trochę drogo. I w ogóle to, moi drodzy, spróbujemy jeszcze sprzedać, słuchajcie, naszego party doga. Mamy, słuchajcie, ich naprawdę. O, mamy, słuchajcie, trade'a, dobra, słuchajcie, mamy trade'a. Zobaczmy, wow, huge party cat. Okej, moi drodzy, ja mam tego, słuchajcie, Grinch Cata podpisanego, moi drodzy. I zobaczmy, słuchajcie, co nam ktoś da za tego, słuchajcie, Grinch Cata podpisanego, moi drodzy. Okej, huge party, okej, już zniknął. Mamy tutaj prezent chest Mimika, party doga, okej, Neon Twilight Wolfa, Pomelona, moi drodzy, okej, ciekawie się zapowiada, moi drodzy, zobaczcie, czy ta oferta jest dobra. Słuchajcie, naprawdę napiszcie w komentarzu, czy według was ta oferta jest dobra. O nie, cancelled. Ale dobra, słuchajcie, sprzedamy jeszcze jednego, moi drodzy, party doga. Słuchajcie, spróbujemy go sprzedać za 190 milionów, zobaczymy, słuchajcie, czy ktoś go nam kupi za tyle. Bo uważam, słuchajcie, że to naprawdę nie jest zła cena za party doga, słuchajcie, ja mam ich naprawdę dużo. Wow, zobaczcie, ile tu jest tych, słuchajcie, tych takich dziwnych zielonych petów. Wow, ile ekskluzywów ktoś sprzedaje, zobaczcie, mamy tutaj party Dragona, Rainbowowego za 2 biliony, słuchajcie, strasznie drogie one są, 500 milionów, 1,25 biliona, party dog Rainbow. Okej, ktoś coś kupił, to jest ciekawe, moi drodzy, za 300, ej! Elfka za 350 milionów, ja go kupuję, szybko. Moi drodzy, ja go muszę kupić, szybko, kupuję go. Dobra, moi drodzy, wow, kupiliśmy go, zobaczcie, na pewno ten Elf Cat jest wart więcej niż 350 milionów, słuchajcie, ja to wiem, słuchajcie. Ogólnie według mnie przynajmniej ten Elf Cat jest warty za 400 milionów, słuchajcie, więc słuchajcie, spróbujemy go teraz sprzedać za 400 milionów. W sensie autentycznie, uważam, że ta cena za niego jest dobra i teraz, słuchajcie, spróbujemy go sprzedać za, moi drodzy, 400 milionów. I słuchajcie, zobaczymy, czy zarobimy na szybko, moi drodzy, z 50 baniek, bo to byłoby, słuchajcie, mega spoko, gdybyśmy, słuchajcie, zarobili teraz na przykład 50 milionów. Okej, moi drodzy, ktoś tutaj daje 3 huge Hellrocki złote, wow, okej, słuchajcie, ja daję Grinch Cata podpisanego, słuchajcie, nie wiem, co się uda, to byłoby śmieszne. W każdym razie, moi drodzy, zobaczmy, czy faktycznie ktoś nam da tego Grinch Cata, słuchajcie, coś naprawdę dobrego. On jest, słuchajcie, podpisany, więc naprawdę dobrze. Okej, ale ta cena za, słuchajcie, party doga jest naprawdę dobra. O, zobaczcie, ktoś kupił od razu, wow, zobaczcie, sprzedaliśmy go tak szybko, wow, zobaczcie.
Udało nam się, dobra, słuchajcie, teraz wystawimy, słuchajcie, kolejnego Party Doga, tym razem, słuchajcie, za 250 milionów i słuchajcie, zobaczymy, czy teraz nam ktoś go kupi, zobaczcie, 250 milionów, słuchajcie, to nie jest naprawdę zła cena. Zobaczmy, słuchajcie, czy go kupią, uwaga, czy go kupią, moi drodzy, czy go kupią, chwila prawdy. Mamy tu jakieś zamieszanie przy naszym stoisku, ale to jest dobry pies, naprawdę, good dog, original, nie podróbka. O, zobaczcie, już nie kupili, zobaczcie, już nie. Zobaczcie, tutaj ktoś sprzedaje Party Dogi za 250, zobaczcie, ja to sprzedaję też za 250, słuchajcie, mamy konkurencję, wow, huge Elf Dog za 60 milionów, słuchajcie, no taki nawet nie jest za drogi, słuchajcie, ale jest trochę przydrogi. A tutaj, moi drodzy, mamy za 4,5 biliona, za 666 milionów tego, słuchajcie, Elf Doga, mamy 750 za Grinch Cata. Okej, moi drodzy, zobaczcie, że my kupiliśmy Elf Cata chyba. Słuchajcie, my kupiliśmy Elf Cata, moi drodzy, takiego, za 350, słuchajcie, a tutaj ktoś sprzedaje za 600, zobaczcie, mamy tutaj, okej, nawet nie jest za drogo na tym stoisku, słuchajcie, chociaż ten Crystal Deer nie jest warty 4,5 według mnie przynajmniej. Okej, ktoś tutaj coś kupił, zobaczcie, chyba jednego z dogów. Okej, zobaczcie, ktoś ma, wow, Slate Cat, Candy Corn Unicorn, zobaczcie, Hedgehoga, okej, jakiegoś słabego peta, zobaczcie, ale okej, ten Slate Cat jest naprawdę dobry, 680 trylionów, wow, zobaczcie, tego jeszcze Candy Corn Unicorn, wow, bardzo mocne pety, zobaczcie. Jestem ciekaw, słuchajcie, co nam zaoferuje za Grinch Cata. Aha, dwa Slate Caty, do tego Reindeer Cat, North Pole Bunny, coś ta oferta taka nie za dobra. Okej, co my tutaj mamy? Zobaczcie, Party Pig za 500, okej, Elf Dog za 500, do tego mamy tutaj, słuchajcie, za 340, za 200, słuchajcie, drogie te pety tutaj naprawdę są drogie, w sensie Scary Cat za 370. Teraz patrzcie, moi drodzy, wystawiamy teraz na tej trading place, zobaczcie, naszego tutaj Party Doga za 190 i zobaczmy, słuchajcie, za ile ktoś go kupi. Wow, zobaczcie, złoty Huge Santa Paws albo Huge Mr. Claus, wow. Co my tutaj mamy, zobaczcie, Snowflake Pegasus za 80 milionów, słuchajcie, trochę drogi, ale nawet troszeczkę za drogie, słuchajcie, uważam. Mamy tutaj, okej, za 200 Party Dog, spoko cena, zobaczcie. Tutaj ceny są naprawdę, ej, za 1 milion, zobaczcie, taki Pixel Demon, słuchajcie, nie, to znaczy ja mam ich dużo, więc nie potrzebuję. A tutaj mamy za 300 Slate Cata, do tego mamy, słuchajcie, tutaj za 250 Helikopter Cata, słuchajcie, trochę drogo. Tutaj, zobaczcie, tutaj te ceny nie są takie złe, powiem wam, słuchajcie. Ale dobra, zobaczmy tutaj za 40, spoko. Tutaj za 35. Okej, zobaczmy, słuchajcie, co nam ktoś da za naszego Grinch Cata. Okej, Party Dog, Party Pig, Elf Dog, Party Dog, zobaczcie. Naprawdę ładna suma, tylko ile nam to wyjdzie? To słuchajcie, będzie... Okej, i jeszcze bilion, wow! Okej, to jest dobra, okej, dobra oferta, słuchajcie, wow! Okej, moi drodzy, ja to akceptuję, wow, ile petów, słuchajcie, co jest grane? Mamy do tego, słuchajcie, jeszcze bilion, wow! Patrzcie, naprawdę to była dobra oferta, zobaczcie, mamy teraz kolejnego trade'a, słuchajcie, zobaczmy, co nam ktoś kolejny da, zobaczcie za to, ale wow! Okej, Storm Agony, Lucky Cat, Nightfall Wolf, Gargoyle Dragon, to są bardzo rzadkie, słuchajcie, to są całkiem rzadkie ekskluzywy. Za co, słuchajcie, ktoś się pyta, za co tradujemy, nie mam pojęcia. Czy sprzedamy za dwa Nature Dragony? A może coś innego. Okej, słuchajcie, chyba ktoś nam Nature Dragona oferuje, zobaczcie, to nie jest chyba, patrz, ten za dwa. No nie wiem, moi drodzy, chyba nie. Ale ogólnie, słuchajcie, zobaczmy najbogatszych graczy, słuchajcie, po tabeli. Słuchajcie, spróbujmy dać im trade i zobaczmy, słuchajcie, co oni dadzą. Okej, zobaczcie, mamy tutaj gościa chyba, który jest najbardziej, słuchajcie, no najbogatszy w tabeli, przynajmniej z tego, co tu widzę. Okej, za tego podpisanego Grinch Cata, słuchajcie, oferuje nam dwa Slate Caty. Napiszę tylko, że to jest to sign. No trudno, moi drodzy. W każdym razie, moi drodzy, dzisiejszy dzień mamy naprawdę mega na plus, zobaczcie. Zarobiliśmy ponad bilion, moi drodzy. Mamy ponad bilion, słuchajcie, zarobku. Do tego, słuchajcie, kupiliśmy jeszcze, słuchajcie, w ogóle tego elfa muszę sprzedać. Właśnie, słuchajcie, zapomniałem o tym. Musimy sprzedać, słuchajcie, tego elf cata za, nie wiem, my go, słuchajcie, kupiliśmy za 350, to słuchajcie, sprzedamy go za 400. Okej, słuchajcie, ktoś nam chce zaoferować złotego party doga za anime monkey i... Nie, słuchajcie, to chyba nie jest opłacalne, mam wrażenie, słuchajcie, bo są dwa podpisane, a słuchajcie, mamy już tych party dogów dużo. Okej, moi drodzy, wystawiłem za 450 tego elf cata, moi drodzy, ale on jest chyba warty tak więcej, słuchajcie, kupiliśmy go za 350 milionów, moi drodzy, więc ja go chyba, słuchajcie, zdejmę może, wiecie. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na razie na tyle, słuchajcie, naprawdę zrobiliśmy bardzo dobre trady, słuchajcie, mamy naprawdę ostro na plusie, więc pamiętajcie, by zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i widzimy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku serii, więc elo, papa, siema i cześć.